Pamiętajmy, zawsze zamykajmy drzwi na klucz. To jest nasze dobro i my o nie dbamy. Witam. Dzisiaj mamy 1 maja. Tunel, jak widać, już w 95% postawiony. Brakuje trochę czasu. No i pogody, która się zmienia z dnia na dzień. Za dnia jest dużo na plusie, a rano było, że jest przymrozek, tak jak to było dzisiaj. Brakuje mi jeszcze trochę kantówek, żeby dokończyć tunel, poobcinać te wystające elementy, zaszlifować, pomalować i kłaść folię, no i w środku zrobić jakiś chodnik. Co mamy wysadzone? Bób. Tyle, że w tym roku dosyć późno wszystko. Cebula, czosnek, tam rządek buraków, to jest, które robią rozsadę w domu. Widać, koty chyba po nich pochodziły trochę się i oklapły. I tu mamy pietruszkę korzeniową, sadzoną w tych nasionach na taśmach, te, na metry takie. Zobaczymy, w tamtym roku i rok wcześniej w ogóle pietruszki nie wzeszła mi. No i tam na końcu bób. Tutaj w tej rabatce tak samo z nasion na metry, na taśmie mamy buraki, marchew i pietruszkę. No i gdzie niegdzie, gdzie zostało wolne miejsce, normalnie z nasion siałem bodajże pietruszkę chyba i buraki już nie pamiętam. Zobaczymy, ile mamy w tunelu stopni. Tunel już trochę przygotowany. 27 stopni. Gdzie na dworzu, jak wychodziłem z domu, było chyba 9. Także można by coś posadzić, ale jeszcze mi się wydaje, że poczekam. Nie mam takiej dużej tej rozsady, żeby narzekać po prostu na miejsce. A tutaj mamy rozsady papryki, które już zaczęły kwitnąć i już są owoce. Tutaj mamy to tabasco, habanero, bardzo małe. Tu habanero, pomidory, trochę im coś tam doskwiera. Tutaj mamy tą rozsadę z końca marca.
Ponieważ ścinałem ostatnio drzewo i gałąź mi spadła, ale mam taką taśmę do klejenia. Ten sezon wytrzyma ta folia, a w następnym będę ją zmieniał i trzeba będzie zająć się też konstrukcją tego tunelu. Trzeba będzie sprawdzić, co jest do wymiany. No i przede wszystkim trochę ją odświeżyć jakimś impregnatem, farbą i czymś takim podobnym. Co dalej? Tutaj mamy czosnek, który przesadziłem <clears throat> chyba w lipcu, przepraszam, w listopadzie. W listopadzie chyba, jak jeszcze była w miarę pogoda i przekopałem któryś z pól, to znalazłem ząbek z wystającym zielonym kiełkiem. Wsadziłem go. Jak zobaczymy, co z tego będzie. Niedługo będę sadził tak samo ogórki, jak co roku sadziłem 1 maja. W tym roku się nie wyrobiłem 1 maja. No, jeszcze dzień się nie skończył, może mnie coś napadnie i posadzę, bo wszystko mam przygotowane, ale raczej chyba się trochę wstrzymam z sadzeniem jeszcze tych ogórków. Przepraszam, sianiem. Trawy nie skosiłem. Chyba silnik zrobiony, odpalony. Mniej więcej wszystko dobrze współpracuje, dotarte pierścienie są. Olej jest zmieniony już. No ale nie mam bardzo jak go tu przetransportować, bo bramy na działkach jeszcze nie są otwarte, a nosić mi się go bardzo ręcznie nie chce, bo trochę waży. Od bramy do działki jest no dobre 700 metrów. Także poczekam, może nie zarosnę tak bardzo, żeby... A jak nie, no to trzeba będzie podjąć się i go przytransportować ręcznie tutaj. Drzwi już mam zrobione podwójnie, leżą tam zawiasy, mam już dokupione. No tak jak mówię, tylko jeszcze te boczne te trzeba podokręcać. Mam 3 sztuki. Tam trzeba wywietrznik jakiś zrobić. Tu będzie dzielone okno tak jak tam. No i tu planuję dwa małe okna zrobić uchylne. Może coś na boku, zobaczymy. O, z materiałem. Nie wiem, czy będzie to pomiędzy majowymi dniami, czy tartak będzie czynny, to bym sobie coś dokupił, ale wątpię, że było czynne. Dlatego trzeba będzie czekać na drugą część tygodnia. To jabłonka ścięta. To właśnie ona mi załatwiła tunel. No i tu to jakaś śliwka, mirabelka była. Muszę jeszcze te gałęzie, bo tu i róża się przebija też, podocinać.
Trochę mi też ze światłem przeszkadza to drzewo, ale tego też nie będę ruszał. Jedynie może co gałęzie, te wystające od róży, to wszystko muszę poprzycinać, tylko jest taka sprawa, że to bardzo kuje i no zobaczymy. No. Mamy pierwszy do 15 jeszcze 2 tygodnie, chociaż może być tak, że jeszcze do 15 się ta pogoda zmieni, trzeba będzie czekać, ale... Dobra, ja sobie tu działam dalej, kotów gdzieś nie ma, nie widać ich. Działam sobie dalej. Tych działek, które są najmowane przez młodych ludzi, znaczy przez młode małżeństwa, to bardziej służą tak jako place zabaw, miejsce do spotkań ze znajomymi, do jakiejś imprezowni. Takie młodsze osoby to nie patrzą na to, że taka działka to jest rekreacyjna działka, żeby wypocząć, czy żeby nawet mieć swoje jakieś warzywa. I pamiętajmy, zawsze po wyjściu zamknij na klucz. Dużo, dużo to czasu nie zajmie, a może złodziejowi trochę przysporzyć kłopotu, żeby ci nie obszabrował ogródka. Także pozdrawiam i dziękuję za oglądanie. Dużo tutaj w rejonie działek rośnie tego dzikich chrzan. Muszę się zapoznać bardziej z tematem chrzanu, sorry za obiektyw. Dużo tego jest, a z tego co wiem, to chrzanu jako tako nie da się jakoś posiać, tylko trzeba tak jakby wziąć zaszczepkę z korzenia, coś kiedyś czytałem, ale nie jestem dokładnie w temacie. Muszę coś poczytać na temat chrzanu, może ktoś z Was wie, to by się podzielił taką informacją w komentarzu. A druga sprawa, którą chciałem poruszyć, to jest temat spotkałem się z paroma takimi opiniami, że po co to sadzić, po co robić, po co te pieniądze wykładać na to wszystko. Przecież można iść do sklepu, marketu, na targ kupić. Okej, no ja rozumiem, no. Ktoś może sobie lubi siedzieć przed telewizorem i oglądać całymi dniami jakieś filmy, czy coś innego. Mnie to nie kręci w ogóle oglądania telewizji, a szczególnie tych naszych rządzących, bo mnie po prostu krew mi się gotuje w żyłach. A po drugie, patrząc, pieniądze wydane to jest jedynie na opłatę działki.
To jest coroczna opłata w tym roku u nas w Świętokrzyskim 265 zł. Rozbić to na 12 miesięcy. No to nie są takie duże pieniądze. A poza tym, tak jak ja to niektórym tłumaczę moim znajomym, że ciężej jest wydać pieniądze zarobione ciężko, bo no w Polsce łatwo pieniądze, <laughs> co po niektórzy łatwo zarabiają. Ja łatwo nie zarabiam. Ciężko jest je wydać. Dlatego ja mówię, zrobić sobie skrzynkę, skarbonkę, zbić, nie wiem, z paneli podłogowych, prostokąt z otworem w środku i wrzuć co miesiąc 120 zł. I tam masz pieniądze, które jak dla mnie łatwiej się wyda niż te wyjęte z portfela. Chociaż to jest takie głupiego gadanie, ale ja to stosuję i mi jest łatwiej. Nie boli mnie tak serce wydając te pieniądze z tej skarbonki, jak te, które wyciągam, muszę wyciągnąć z portfela, żeby za coś zapłacić, za coś wyższą sumę. W ten deseń mi chodzi. No i mówię, opłata za działkę coroczna za tą dzierżawę 260 zł. No i co dalej ci potrzeba? 260 rozbić na 12 miesięcy, nie jest to duża suma. I co miesiąc jakby tak patrzył, no to za to się nie kupi warzyw tyle, ile zbierze z działki. Dobra, kwestia nasion, jakiejś ziemi. Okej, ja jestem tego zdania, że lepiej się zaopatrywać w takie rzeczy pod koniec sezonu, bo wtedy jest wszystko tańsze, sklepy chcą się wyprzedać, żeby po prostu nie mieć zwrotów i żeby im towar nie zalegał, bo też nasiona i jakaś ziemia też ma jakieś tam daty ważności. Roboty przy tym trochę jest, trzeba trochę pokopać, trochę się tam poużalać z jakimiś chwastami, z tym, ale lepiej to robić niż leżeć przed telewizorem, czy stać pod budką z piwem, tak? Wiadomo, że w międzyczasie tam są jakieś inne zajęcia, jazda na rowerze czy coś tego typu innego. No ale wydaje mi się, że uprawiając własne warzywa, jak to się mówi, wiemy co jemy, tak? Jeszcze mi się nie zdarzyło przez lata, które to są właśnie te drzewa chore, które trzeba powycinać i wywieźć do Chin. Jeszcze mi się nie zdarzyło przez te wszystkie lata, które uprawiam te warzywa, w szczególności pomidory, bo cała moja historia z działką zaczęła się od pomidorów.
Nie zdarzyło mi się, żeby pomidor zaczął w środku kiełkować. A z tych sklepowych już miałem dwa przypadki, z czego jeden w tym roku, bodajże w marcu, że przekrajasz pomidor, a z nasion wychodzą pędy. I to jest w środku pomidora. Także gadać by tu można, czy się to opłaca, jak się... To jest prosta odpowiedź na to pytanie. Jak się komuś nie chce robić, no to się to nie opłaca tego robić. Bo lepiej sobie iść, kupić, siedzieć przed telewizorem i wtedy wychodzi tak, że zapłaci się za produkt w sklepie, przy okazji kupić coś innego w sklepie i siedząc przed telewizorem zapłacić za rachunek, za prąd, a jak się to wszystko sumuje do kupy, to wyjdzie więcej niż ta miesięczna pseudorata na tą opłatę za dzierżawę działki. Plus do tego lepiej się poruszać trochę w ogrodzie.